U, tu jest jakaś jaskinia. Mm. Lubimy jaskinie. Mm, kurde. Co my tu mamy? Szata maga cienia. Uuu, szata maga cienia. Fajnie. Ciul, ciul, ciul. Uuu, ciul. No. Dobry golem zginął. Dobry golem to martwy golem. Dobry szampan jest dobry. <clears throat> Tum, tum, tum. Skaczemy sobie dalej. Turururu. Aha, tam jeszcze jest jakieś rozwidlenie. Aha, no tak, tutaj mnie nie było. Siema chłopaki, wstajemy. Nie ma takiego spania. Ciul. Okej, zebrałem chyba wszystkich. O, tam coś jest. To pewnie ten tobołek. Zgubiło dziecko tobołek, ja muszę mu pomóc znaleźć. Ojoj. O, szkieletki. Siema szkieletki. Dobra. Co tu są? Aha, te chrząszcze. Chrząszcze są fajne.
To teraz ja cię uderzę. A masz, ty zły, niedobry. No. Hopla, hopla. Dobra. Teraz mapka. Czy ja muszę się cofnąć do te... Nie, nie muszę się cofnąć, muszę iść tam. Dobra. Co my tu mamy? Skrzydlaty topór czterdzieści trzy. Tutaj trzydzieści sześć, no. Trochę więcej. A, wezmę sobie skrzydlaty topór. A co mi tam? Dobra. Zobaczymy, czy jest silniejsi, czy nie. Powinien być. Tylko że tamten dodatkowo nie porażał. Co jest ogólnie pozytywne. Właśnie, zobaczymy sobie to. sto osiemdziesiąt osiem do trzystu. No jest tam lekka różnica. Niedługo poziom. Fajnie. Będziemy mieć więcej życia. Więcej, a więcej życia jest więcej życia. O, tam jest jaszczurka. Schowała się mała menda. Przetestujemy nowy toporek. O, no idzie. Tak jak toporek. <laughs> To daje obrażenia i w ogóle. Fajnie, tam pada, tu nie pada. Turu, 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 ru, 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 ru. Gra została zapisana.
No ja, uderzyło się w kamień. Uuu, jakieś zwierzątka. Prastary ścierwojad. To pewnie taki jeszcze z pierwszej części. Mm, zabili babkę. Uchodźca jakiś. Uuu. Dobra. Odporność. No. W najbliższym przy czasie by się przydała tu jakaś wioska albo coś takiego. A pewnie tam na górze to jest. Siema, stary. Ej, nie uciekaj ode mnie. Co się dzieje, stary?
Hej, co się dzieje?
A, bestia!
Hmm. Jaka bestia. Wydaje ci się, bo rośniesz. Masz ty mały jedna. No, dalej. Okej.
No to pozbieraliśmy, co trzeba było. Klasztor, tak, wiem, że tam jest klasztor. A tutaj? Stare ruiny. Hmm. Powinno to być opisane coś w sta- pradawna świątynia. Taki znaczek. O, ścierwojad. Zły prastary ścierwojad, zły. O. No, giniu. Giniu, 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 giniu. Giniu. Hmm. Siema, stary. Nie uciekaj.
Tad, ty żyjesz! Tad! Martwy! Bestia cię pożarła! To moja wina! Wszystko moja wina! Mój nóż w twojej nodze! Nóż? Tylko... Pragniesz zemsty, tak? To dlatego powróciłeś z Królestwa Beliara. Nie rozum... Albo ty! Albo ty! Albo ty! <laughs> Albo ja! Tad, nie!